Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj, jak możecie zauważyć, już z kabiny Fendta, za mną agregat i z tyłu Horizon PPX. Dużo by opowiadać o wrażeniach, nie wiem nawet, czy będę w stanie Wam opowiedzieć tutaj z kabiny to wszystko, bo jeszcze muszę tutaj wszystkiego pilnować. Tutaj, o, zobaczcie sobie, jest trochę do pilnowania tych rzeczy. Tu jeszcze mam Czajkowskiego komputer. Nie wiem, czy będzie wrzucony film odnośnie przygotowań, bo naprawdę te przygotowania były bardzo zwariowane. Były bardzo zwariowane, mieliśmy bardzo dużo pracy, późno wyjechaliśmy tak naprawdę, chociaż teoretycznie wyjechaliśmy na siew zgodnie tam z planem i z umówioną datą. Była to sobota, dzisiaj jest czwartek. No to tak naprawdę my mogliśmy siać tylko w sobotę z racji tego, że w niedzielę padał już, poniedziałek padał już deszcz, wtorek było mokro, więc mogliśmy ruszyć dopiero wczoraj, czyli w środę, czy to był chyba 27, tak, 27, dzisiaj mamy 28 kwietnia. Ale kiedy przyjechaliśmy tutaj w sobotę, ja zasiałem tylko 5 hektarów i wywaliło mi uszczelniacz z tyłu na siewniku. To jest standardowe przy tym, jak mam nowy siewnik jakiś i zaczynam robotę, bo w Wadersztacie miałem dokładnie taką samą sytuację. Ale tutaj wiem już, dlaczego ten uszczelniacz wywaliło, to już mi powiedział mój kolega. No i musiałem po prostu puścić wolny spływ przez cały agregat, prosto tutaj do ciągnika, do tyłu się wpiąć, zrobić taki trójnik. Za ten trójnik też chcę bardzo podziękować w firmie Winiarski Rolnictwo, gdzie zakuli mi tego węża, wszystko pięknie, ładnie. Nie tylko tego, kuli mi trzy różne węże, ponieważ z tyłu też w Czajkowskim brakowało mi do Horizona hydrauliki na docisk sekcji. Ten siewnik składa się z kilku elementów. Tak naprawdę musimy mieć tutaj hydraulikę do docisku sekcji, czyli do downforce. Musimy mieć powietrze do furrow force i musimy sobie sterować. Aha, składanie, rozkładanie to jest kolejna sprawa. No i do dmuchawy mamy aż trzy węże. Może ktoś tutaj, o, czasami ten good ride zapala mi się na żółto. Wszystko też z tego powodu, że na tym polu są kamienie. Naprawdę jest ich dużo i ten siewnik wpada w jakieś tam wtedy drgania, a naprawdę jest na tym punkcie bardzo czuły. Tak samo wtedy jak są takie drgania, jak gdzieś uderzy w kamień, to robią mi się tutaj podwojenia pojedyncze, mi pokazuje. Ale najważniejszą też rzeczą jest, aby tutaj closing margin było na Na zielono. To jest zamykanie, czyli te furrow force, podwójne zamykanie redliny siewnej. I to, powiem wam, robi taką kapitalną robotę, że to się w głowie nie mieści. Jak przyjedzie mój zmiennik, usiądzie tutaj, to ja wam wtedy pokażę na polu, jak to wygląda. Wydajność też jest super na maszynie, jeżeli chodzi o maszynę 6-metrową, naprawdę jest różnica między czwórką a szóstką. Także jestem bardzo zadowolony. Ja tutaj sobie teraz nawrócę i zaraz powiem wam dalej, co się działo w poprzednich dniach. A więc co się działo w sobotę? W sobotę właśnie nie mieliśmy jeszcze węża do wolnego spływu, więc pojechałem, kupiłem tylko uszczelniacz. Wymieniliśmy ten uszczelniacz tutaj na polu, no i podjęliśmy decyzję, że zjedziemy, ponieważ było trochę roboty z jego wymianą. No i szkoda by było, żeby po prostu ujechać tam kilka hektarów i żeby to znowu wywaliło, tak? Aczkolwiek gdybyśmy wtedy mieli tego węża z wolnym spływem, to mam nadzieję, że roboty byśmy zrobili dosyć dużo, bo zaczęło padać dopiero w niedzielę gdzieś koło godziny 10 rano. Więc trochę byśmy zasiali. No niestety mieliśmy przestój, tak bywa. Niedziela, deszcz, sobota, poniedziałek deszcz, wtorek osuszanie, środa po południu nadzieja na siew. Skończyła się subskrypcja na RTK. Zamówiłem tą subskrypcję, kupiłem ją i też miałem drobne problemy, ale tutaj też chcę podziękować panu Wojciechowi z firmy Precyzyjne Rolnictwo, to jest chyba Vantage Polska, za pomoc i wsparcie tutaj przy tym dziadostwie, <laughs> że tak powiem, bo dopiero tak naprawdę myślałem, że wczoraj jeszcze ruszę po południu, będziemy robić wieczór i nockę, ale no niestety mogliśmy wyjechać dopiero dzisiaj. Ja tutaj byłem dzisiaj po szóstej już się tutaj zjawiłem, ale niestety musiałem zjechać. Muszę odebrać ten telefon. Na czym skończyłem wam opowiadać? <laughs> Na tych przestojach, tak? Mieliśmy ten przestój, no i dopiero dzisiaj tak naprawdę, aha, skończyła się ta subskrypcja, kupiłem ją szybko, dostałem jeszcze wczoraj szybko kod, ale niestety nie udało się tego uruchomić z niewiadomych przyczyn. Dzisiaj mam podejrzenie, że kod i hasło i login były złe, bo dostałem tam inny i teraz mi to działa, ale to zanim to wszystko się pojawiło, to mieliśmy godzinę chyba w pół do dziesiątą. Także późno, późno, wszystko późno. No ale niestety, tak czasami bywa. Ważne, żeby już teraz nic się nie działo i żeby można było normalnie pracować tak jak należy. Pierwsze wrażenia naprawdę bardzo pozytywne, bardzo jestem zadowolony. Pole wygląda naprawdę super. Zamknięcie szczeliny siewnej, wow, rewelacja. Tutaj on mi cały czas rysuje to i tutaj, gdzie jest na niebiesko, to jest troszeczkę za mało. Wtedy zwiększam tutaj ciśnienie. Jeżeli jest na żółto, to znaczy, że zwróć uwagę, być może jest troszeczkę za mocno, wtedy zmniejszasz. Generalnie dobrze jest, żeby się świeciło na zielono, wtedy jest wszystko ok. To jest taki dosyć prosty system, jak jest zielony kolor, to jedziesz, żółty, zwróć uwagę, coś może być nie tak, czerwony, zatrzymaj się, stój. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? No, bajery jakieś, no tutaj są, tak naprawdę, no trudno to rozszyfrować teraz już, jak to wszystko wygląda. Jadę, mam ustawione na GPS-ie 8,8 km z racji tego, że są kamienie, więc wolę jechać naprawdę trochę wolniej, a mieć wszystkie łapy i dłuta, wszystko mieć całe. Jeżeli będę jeździł z taką prędkością cały czas, to pokazuje mi wydajność 4,75 hektara na godzinę. Myślę, że to jest naprawdę super sprawa. Wiadomo, jakby tutaj nie było kamieni, to byśmy mogli śmiało jeździć dyszkę. Wow! No właśnie. Moglibyśmy śmiało jeździć dyszkę, ale nie ma sensu, nie ma sensu. Lepiej jechać trochę wolniej, a cały czas i być zadowolonym. Także na razie wszystko działa, mam nadzieję, że tak też zostanie. Do łapy podajemy 100 kg fosforanu amonu, czyli DAP-u i 100 kg soli potasowej. Tak sobie klient zażyczył, tak jest. Złapałem kamienia między łapą a tym. Ciekawe, czy wyskoczy. I nie za duży, ale się zaklinował. Widać to? O, wyskoczy. I tak sobie sieje tutaj pomału, no. Mam nadzieję, że teraz już naprawdę robota nam pójdzie. Gdyby było to wszystko wcześniej, to by było trochę lżej. Natomiast teraz troszeczkę tej roboty się zagęściło. A ja też mam w domu robotę, kurczę, pryskanie, muszę jechać pryskać pszenicę. No ale niestety, no jakoś trzeba sobie z tym poradzić. Mam nadzieję, że jakoś się uporą. Także niech to będą takie pierwsze słowa tego, jak to wszystko wygląda. A co będzie z resztą, to jeszcze będę wam opowiadał, obiecuję. Jak tutaj przyjedzie mój zmiennik, to wtedy polatam może troszeczkę z kamerą, może gdzieś ją przyczepię. Poświęcę to chwilę czasu, żeby to zrobić. No bo teraz naprawdę nie mam do tego głowy. To wszystko jest nowe, ja jestem zaabsorbowany tym, jak to wszystko tutaj działa, jak to wszystko jeździ, więc będę wam jeszcze wszystko nagrywał. Trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym. Cześć!